W latach drugiej wojny światowej miała zwrócić uwagę Amerykanów na groźbę sowieckiej dominacji w Europie. Teraz ponownie znalazła się w księgarniach. Chodzi o książkę Jana Karskiego Tajne Państwo, napisaną przy inspiracji rządu emigracyjnego w Londynie. Publikacja ukazała się w związku z setną rocznicą urodzin autora, zwanego Polskim Kurierem.
Ta książka potrzebowała reedycji przede wszystkim dlatego, że w swoim oryginale jest on, była ona bardzo nowoczesną, popularną, lekką w czytaniu książką, a y, przez wiele lat narosło wokół, wokół tego tekstu narosło wiele nieporozumień.
Wznowienie w trakcie stulecia Jana Karskiego, czyli roku Jana Karskiego, jest jak najbardziej na miejscu. To jest jego najważniejsza, jedna z dwóch książek. No i bez wątpienia najwięcej mówi o tym, jakie były jego dokonania wojenne.
Rzeczą, którą Karski się wyróżniał od innych, jego zdolności analityczne. Książka jest, jakby to powiedzieć, czymś pośrednim między tym, co Karski mógł powiedzieć, co chciał powiedzieć i tym, co amerykańscy wydawcy oczekiwali.